Dzień dobry, Katarzyna Mazur, FMC27 Kobieta. Dzisiaj naszym gościem jest Żaneta Geltz.
Bardzo mi miło.
Ja tak może nietypowo, ale oddam Tobie na początek głos, żebyś naszym odbiorcom, odbiorczyniom opowiedziała o tym, czym Ty się zajmujesz, gdzie Ty dzisiaj jesteś i dokąd chcesz nas, swoich czytelników, zaprowadzić.
Zawodowo przez 11 lat zajmowałam się komunikacją i negocjacjami kontraktów handlowych. W pewnym momencie nastąpiła sytuacja w moim życiu zawodowym, kiedy nastąpił przełom z powodów etycznych i nie byłam w stanie dalej wykonywać wcześniejszego zawodu, który był bardzo dobrze płatny. Założyłam wydawnictwo hipoalergiczni.pl, założyłam 5 kolejnych serwisów online i w tym czasie tych 5-6 lat przeprowadziłam około 2000 wywiadów. Potem przez kolejne 4 lata przeprowadziłam kolejne 1000 i przez te 10 lat prowadzenia działalności publicystycznej zauważyłam pewien obraz, który się rysuje na temat tego, co jemy. Że w zasadzie nikt nas nie uczy jeść, co powinniśmy kupować, a czego nie powinniśmy kupować, żeby nie znosić do domu choroby.
No dobra, to czy my wiemy, czy nie wiemy, co jemy?
Absolutnie nie wiemy. To, co wynikło z tych wszystkich wywiadów, ale również debat, bo od 2014 roku co rok prowadzę debatę naukową z udziałem ekspertów, ale nie tylko lekarzy, ale również naukowców. I okazuje się, że właśnie to połączenie świata medycyny i żywności, czy z Instytutu Żywienia Człowieka stanowi taki efekt synergii, że dopiero złączenie jakby obu tych światów pokazuje nam, co powinniśmy, a czego nie powinniśmy jeść.
Gdybyś naszym kobietom, które nas oglądają, miała powiedzieć, co to jest zdrowe jedzenie i jak ono zmienia życie.
Zdrowe jedzenie to jest takie, które same idziemy kupić. Wybieramy tę marchewkę, tego buraka, tę sałatę, które przemawiają do nas, że to są żywe, zdrowe warzywa. Nie zlecamy tego komuś innemu, tylko sami dla siebie wybieramy, sami sobie kroimy i przyrządzamy. Jemy wtedy mniej, jemy rzadziej, czujemy się znacznie lepiej i nasze ciało jest nam wdzięczne i z tej wdzięczności czujemy się znacznie lepiej. A co to znaczy zdrowa żywność? To znaczy taka, w której mamy przede wszystkim bardzo zdrowe warzywa, czyli ekologiczne, takie nie pryśnięte żadną chemią, Dużo tłuszczu, zwłaszcza oliwa z oliwek, olej lniany, nasiona, orzechy, których powinniśmy jeść garść dziennie. One warunkują odnowę naszego organizmu, silne błony komórkowe, odnowę właściwie wszystkich naszych systemów i jak najmniej węglowodanów i białka najlepszej jakości.
Epatowani jesteśmy z zewnątrz taką wielością reklam dotyczących tego, co tam w sklepie można kupić, że my tak naprawdę bardzo dużą pracę musimy wykonać, żeby się dokopać tego, co w tym jest niewłaściwego.
Ja myślę, że nie jesteśmy w stanie przy tej zajętości pracą, wychowywaniem dzieci, szukaniem różnych możliwości rozwoju dla siebie, bo każdy z nas ma różne pasje, podróże, jeszcze być tymi toksykologami i szpecami właściwie od doboru żywności, czyli jak my powinniśmy pływać w tym szumie informacyjnym. Dla mnie takim super sposobem, bardzo skutecznym jest wyrzucenie telewizora z domu. Nie słuchanie reklam, żadnych. Wręcz dla mnie jest to wskazówka, jak ja widzę, że coś jest reklamowane, nie kupuję. Na pewno nie kupię. I jest to pewnego rodzaju sygnalizator, że jest to produkt, który jest na pewno zakonserwowany, barwiony, z zawartością emulgatorów i różnych składników, które mają posłużyć jakby przypodobaniu się konsumentowi, tak? Czyli że ma wytrwać na półce rok albo dwa, albo czasami trzy. Są chleby, które mają pół roku trwałości i rzeczywiście <laughs> tyle leżą na półce, czekając na tę dłoń klienta. Więc my tak naprawdę powinniśmy unikać produktów, które są bardzo ciężko promowane, gdzie dużo pieniędzy stoi za reklamą.
Tytuł twojej książki to jest Co ci szepcze brzuch? I ten tytuł sugeruje, że my powinniśmy słuchać swojego ciała, co też nie jest takie oczywiste, bo większość z nas bez tego wsłuchiwania się bardzo chce być szczupła, wydolna, przebiec maraton i zdobyć rysy.
Tak.
To tak w takim, wiesz, minimum, tak? Jak się nauczyć słuchać tego swojego organizmu?
W sumie jest to bardzo trudne pytanie, bo czy my się powinniśmy tego uczyć? My chyba powinniśmy przestać słuchać innych. I wtedy ten nasz głos, który jakby wydobywa się gdzieś tutaj, pomiędzy brzuchem a tym poziomem, powiedzmy, intuicji, to on wtedy będzie słyszany. Tylko że to nie jest głos, który słyszymy uszami, tylko to jest głos, który słyszymy myślami. Czyli ten brzuch do nas myśli. Są nawet badania, które pokazują, że mikrobiom, który jest w naszych jelitach, czyli mikrobiota jelitowa, kiedyś mówiło się flora Tak, mikroflora jelitowa, teraz mówi się mikrobiota jelitowa, to jest taki organizm dodatkowy. Oprócz tego, że jest nasz organizm, to tam jest taki twór, który jest odpowiedzialny za 41% wchłaniania substancji odżywczych w naszym układzie pokarmowym. Jeśli my nie dbamy o współpracę z tą naszą mikrobiotą jelitową, to ta mikrobiota przestaje nam służyć, ponieważ zaczynają przejmować patogenna mikrobiota. Nie ta nasza przyjazna, tylko ta patogenna, czyli szkodliwa. W momencie, kiedy na przykład przejadamy się słodyczami, tak, no to doprowadzamy do zniszczenia tej naszej przyjaznej mikrobioty jelitowej. A ta mikrobiota jest takim swoistym organizmem, który właśnie my to odbieramy jako intuicję, jako ten głos naszego organizmu, a to, w jaki sposób się czuje nasza mikrobiota, rzutuje na to, na co my mamy ochotę. Czy nasz nastrój jest dobry, tak, bo zjedliśmy świetny posiłek, czy nasz nastrój jest raczej kiepski, bo zjedliśmy bardzo dużego, słodkiego rogala, jeszcze popiliśmy słodką kawą z mlekiem i nasza mikrobiota jest w kiepskim stanie.
I jesteśmy w takim miejscu, w którym bardzo często pojawiają się mody na konkretne diety. Czyli odchudzamy się tak, śmak, owak, zdrowo żyjemy według tam jeszcze innej diety.
Zgadza się.
Ty masz swoją wyrobioną opinię na temat diety jako takiej.
Kiedy odbędziesz tyle rozmów z lekarzami, którzy naprawdę wiedzą, co mówią, człowiek się przekonuje o tym, że niebezpieczne jest to zachwycanie się konkretną dietą, którą sprzedaje jeden dietetyk albo jakaś firma, która sprzedaje suplementy diety, albo lansowana jest w jakimś tam medium konkretna dieta, która mówi jedz tylko mięso, albo nie jedz w ogóle mięsa, albo już nie chcę krytykować żadnych diet, ale generalnie nie powinniśmy sobie narzucać żadnej diety, ponieważ jest to pewnego rodzaju ideologia, która może się po czasie nie sprawdzić, tak? Bo możemy mieć kiepskie wyniki po iluś latach. To moim zdaniem najlepsze jest właśnie wsłuchanie się w potrzeby naszego organizmu i co ciekawe, nasz organizm nam podpowiada. Teraz masz ochotę na na przykład jajko, czy na kapustę kiszoną, bo brakuje ci witaminy C. Organizm sygnalizuje, tak, że teraz potrzebujesz potasu, zjedz banana, zjedz pomidora, bo tam ten potas znajdziesz. I nasz organizm nam mówi, zjedz to, zjedz tamto, tylko my musimy po prostu nauczyć się słuchać, czego potrzebuje nasze ciało.
Czy jedzenie to wysokojakościowe jest w stanie zaspokoić potrzeby naszego organizmu bez dodatkowej suplementacji?
To zależy. Jeśli na przykład ktoś ma tak zwaną dietę zrównoważoną, czyli przestrzega piramidy żywienia, czyli jednak rzeczywiście ma w diecie dużo tłuszczów roślinnych, tak, tych nienasyconych. Nie je pszenicy, ale je zboża typu żyto, orkisz czy gryka i tak dalej. I ma skomponowane te posiłki według zrównoważonej tej piramidy żywienia i jest w jego diecie mięso lub coś innego, co jest jakby zastępczym źródłem białek, to może mu zabraknąć na przykład po 4-5 latach witaminy B12. Albo może mieć obniżony poziom żelaza. Czy witaminy D, która pochodzi przede wszystkim ze źródeł zwierzęcych. Więc te osoby, które mają jakiekolwiek wykluczenia, czyli są jednak na diecie eliminacyjnej z jakichś powodów, to powinny jednak regularnie, chociaż raz w roku, badać te poziomy tych substancji, które wiadomo, że mamy ryzyko, tak, że jest ten poziom obniżony. W związku z tym ja jakby mam takie spojrzenie na to, że jeśli ktoś jest na diecie, na przykład na diecie bezmlecznej, tak, bo źle trawi produkty nabiałowe, albo na diecie bezglutenowej, bo na przykład ma stwierdzoną celiakię, to te diety są bezdyskusyjne. Tych diet nie lekceważymy, respektujemy je. Natomiast do tych wszystkich diet, które są wykluczeniowe, eliminacyjne, powinniśmy jakby rozważyć taką zrównoważoną dietę opartą o produkty ekologiczne, które są wolne od chemii rolnej.
Gdzie takie produkty znaleźć?
Jest mnóstwo miejsc, gdzie można zaopatrzyć się w produkty oznaczone takim zielonym listkiem, z takim symbolem listka, z gwiazdeczkami Unii Europejskiej. I to są produkty, które są wolne nie tylko od pozostałości chemii rolnej, ale również od związków syntetycznych, które do tej całej 97% żywności są dodawane bezkarnie i bez limitu.
Jak na twoją kobiecość, ale też na twoje postrzeganie samej siebie wpłynęło to, jak diametralnie ty w którymś momencie życia zmieniłaś swoją dietę?
Więc chyba to jest właśnie powód, dla którego powstała ta książka, ponieważ jest to tak niesamowita zmiana, którą można odczuć dosłownie w ciągu 2-4 miesięcy. Można powiedzieć, że za darmo, tak? Ponieważ nie ponosimy żadnego kosztu. Nie mamy tutaj żadnego trenera, dietetyka, nie mamy prowadzącego. Tak? Mamy informacje od lekarzy, które jasno mówią, odrzuć pszenicę, zrezygnuj z mleka, tak? Z mleka krowiego, Cukru i w ogóle żywności przetworzonej, tak? Czyli z tego chodzenia do restauracji i jedzenia żywności takiej, można powiedzieć, z niepewnego źródła, ale jeśli będziemy się zaopatrywać w warzywa, jeśli ktoś jest na diecie mięsnej, to mięsa ekologicznego, czy nabiał kozi, owczy, tak, który jest zdrowy dla człowieka, nieporównywalny z nabiałem krowim i do tego zredukuje cukier i wszelkie jego formy niemalże do zera, a skupi źródła węglowodanów na zbożach. Tak? W zasadzie w ciągu tych 2 miesięcy odczuwamy drastyczny spadek nadmiernych kilogramów. Drastyczny, bo w ciągu jednego miesiąca to może być 6-8 kilogramów, a potem kolejne kilogramy nam spadają. Ja tak w ciągu 4 miesięcy pozbyłam się 18 kilogramów, czyli z rozmiaru 42 przeszłam na 36 i nie wiedziałam, co się stało. Ja właśnie z tymi naukowcami, lekarzami próbowałam przeprowadzić takie śledztwo naukowe, co stało się na poziomie fizjologicznym, molekularnym, że przy takiej zmianie, tylko zmianie jedzenia, czyli źródeł pochodzenia żywności, można odnotować taką zmianę w ciele. I to nie tylko, że waga to jest tylko coś, co widać, tak? Że nagle musisz wyrzucić 80% szafy. <laughs> Pozbyłam się po prostu chorób, które miały być chorobami chronicznymi.
No właśnie, bo o to chciałam zapytać, czy ty zanim weszłaś na drogę tej przemiany, to byłaś zdiagnozowana, wiedziałaś, że masz jakieś nietolerancje pokarmowe, że coś się dzieje nie tak?
Częstoskurcz nadkomorowy, zespół jelita drażliwego, gdzie gastroenterolog mi powiedział, że lek, który mi przepisał, będzie już ze mną do końca życia, zresztą tak samo jak kardiolog. Cierpiałam na cykliczne nawroty endometriozy, również na zapalenie zatok. Miałam stwierdzoną padaczkę napadową, brałam również leki od neurologa i właściwie te wszystkie leki miałam brać do końca życia. Nie było jakby dla mnie światełka w tunelu i ja nawet nie zastanawiałam się, czy ja mam oczekiwania, że te zmiany na talerzu mają mi to wszystko wyczyścić, a okazało się, że ja przed końcem roku, czyli w ciągu pół roku, nie miałam żadnej z tych chorób. I to było bardziej niż zastanawiające, że za pomocą jedzenia wycofujesz wszystkie choroby.
Jaka była twoja ścieżka? Trafiłaś do jednego lekarza, który ci powiedział, zrób tak i tak, czy ty szukałaś?
Właściwie to był eksperyment medyczny na mojej osobie, a po 3 tygodniach również na mężu. Nie, nie chodziłam do lekarza. Żaden wtedy lekarz nie mówił mi o diecie ekologicznej. To ja najpierw prowadziłam zmiany, tak? Wyeliminowałam na przykład wodę podawaną w plastiku. Nie korzystam już od 11 lat z wody zapakowanej w butelki plastikowe. Wprowadziłam najpierw oczyszczanie organizmu, czyli tygodniowy detoks, głodówka. Są też posty warzywne, które też polecam dla osób, które mają jednak jakieś niepokoje w organizmie, to lepiej zastosować post warzywny niż tak od razu głodówkę. A potem jak już po tej głodówce wróciłam i zupełnie inaczej się czułam, miałam wolne zmysły, dobrze pracujące, miałam tak jakby wyczyszczoną szybę w samochodzie frontową. Ta mgła mózgowa mija. Po odstawieniu glutenu, po odstawieniu mięsa również, przynajmniej na początku to była redukcja 90%, potem już w ogóle nie miałam potrzeby jedzenia mięsa. Miało ono dla mnie nieprzyjemny zapach. I takie stopniowe kompensowanie różnych zmian, właśnie braku tych źródeł białka w postaci mięsa, z lekarzami konsultowałam, w jaki sposób to zamienić, tak, bezpiecznie, żeby nie stracić włosów albo zdrowia. Mój mąż przez 3 tygodnie obserwował mnie, że strasznie tutaj mu zdziwaczałam po tym poście, ale ponieważ nie chciało mu się już gotować samemu tych posiłków, to dołączył do mnie i on w ciągu 5 miesięcy miał trochę przesunięcie, stracił 25 kilogramów i też poczuł się fantastycznie.
No właśnie, chciałam zapytać, jak to zmieniło waszą relację, że wy obydwoje przeszliście taką przemianę? Albo jak na nią wpłynęło?
No, troszeczkę jak cofnięcie czasu i ponieważ żywność ekologiczna, ta wolna od chemii, jest taka prohormonalna, bym powiedziała, że reguluje tą gospodarkę hormonalną, to człowiek jest w wyśmienitym nastroju, jak zakochani.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.